Elo widzowie, na czwartym dniu z otwierania jajek. Dzisiaj będziemy otwierać pięć dino jajek. No i sorry, że nic nie widać, ale użyłem Master Sprinklera i wszystko mam ogromne. Pierwsze to jest... Co to jest? Nie wiem, jaki to dinozaur, nie znam się, ale chyba nie jest najlepszy, bym obstawiał. Drugi taki sam, tylko większy. Okej. Zobaczymy, co on robi jeszcze. I jakiś... Nie wiem, ja go chyba mam nawet. Nie jestem pewien. Okej. O! Tego nie miałem. Chyba. To jest gigantyczny. Co to jest za gigant? No to, to jest jakiś malutki. Okej. Najpierw jako... Jeszcze w sumie otworzymy sobie cztery Ancient Seed Pack. Horn Dyed Mushroom. Mam to, to jest spoko. Parada... Nie umiem czytać. Freeze Hair. Nie wiem, co to, ale chyba nawet git. Jeszcze na szybkości zobaczymy, jakie to jest dobre. I z nowości w moim ogródku urosło mi kakao, które ma... Czekaj sobie procent. Fresh... Fresh Fay to jest to! Ej, to jest dobre na cztery... Ej, dobre! No i z takiej z nowości w moim ogródku, no jest... E, mamy kakao warte trzysta milionów. Na szybkości do ogródka. Nie wiem, gdzie to mogę zasadzić, ale nie wiem, no tutaj. Tutaj. Może być. Czekaj, czekaj. To mi wygląda też git. Nie, to jest Aurora. To jest warte. Ogólnie to jest to Golden Shocket Cloud i Moon Melony. Ale Moon Melony to chyba wie, chyba, chyba nagrywam, gdy miałem Moon Melony. Okej. I ogólnie, o, co jest? Sigma, kaktusy. Chociaż mam ich dużo, to kupię. E, ogólnie, w tym update'cie, no on nie jest jakiś giga, hiper, super, ale można mieć bardzo dobre nasiona. Z czego za robienie tych chińskich questów. I mam jakby, tak mnie jeden quest nerwi. Patrz, patrzcie to. Grow a bunny to age dziesięć. Mam, mam mieć królika, który będzie mieć dziesięć lat. I ja to pewnie będę robić cały dzisiejszy dzień, no, ale mniejsza.
Okej. Nie, dziesięć minut. Myślałam, że jakieś pół godziny. Okej. No i to w sumie chyba na tyle. I postaram się na jak najwcześniej zrobić kolejny opening. Mam już trzy dinozaur eggi. I z nowości w moim ukochanym Purple Dahila dałem na to Amber i teraz jest Golden Winstruct Burn Shocket Aurora Choco Honey Glass Frozen Old Amber? Co to jest? To jest chyba lepsze Amber. Nie wiem. Ale szkoda, że mi na tym Sandy nie dropło. No ale życie. No jeszcze tu gdzieś mam y, Shocket Golden. Moje Mango. O, dropnął jeszcze na nim Aurora, ej, Sigma. Gemka. Y, Elephant Ears dwadzieścia trzy tysiące miliony dalej. Okej. No i to w sumie chyba na tyle. No i do następnego.